Znalazłem to w jakichś piekielnych krainach, ale nie potrafię tego odszyfrować.
To portal między wymiarami.
W jednej z wiosek zaginął pewien człowiek. Chciałbym, żebyś spróbował go odnaleźć.
Almierz!
Dobrze cię widzieć, Seth.
Co robiłeś przez ten czas?
Usłyszałem coś jakby ryk smoka. Chwilę po tym wszystko zaczęło wirować, zaczęło wyrywać mój bar. Obudziłem się w kompletnych ruinach. Wszystko w częściach, wszyscy martwi, oprócz mnie.
Co jest?
Wszystko zmieniło się to w pustkowie, które teraz widzisz. No dobra, Seth, musimy pogadać na poważnie.
Chciałeś pogadać.
Tak, ten portal, który stworzyliśmy, jest tutaj więcej rzeczy takiego typu.
O czym ty mówisz?
Po całej krainie rozmieszczone są świątynie. Nie zostały zrobione przez człowieka, nigdy nie widziałem takich materiałów. Rose mówiła, że są w nich podobne portale.
Więc nie zamierzam ponownie próbować wracać do domu. Za duże ryzyko. W ogóle poznałeś Rose? Gdzie teraz jest?
Była jedną z niewielu z kapłanów, którzy przeżyli. Powiedziała, że idzie połączyć się z duszą, z rodziną czy coś takiego. Wiesz, te brednie kapłanów o życiu wiecznym.
Okej.
Może przytoczę ci wszystko, co powiedziała mi Rose, okej? Okay? Gdy wszystkie pięć świątyń przepełni blask Wszechmocnego, równowaga zostanie przywrócona.
Czekaj, bo nie nadążam. Jest tutaj pięć świątyń, w których... Co dokładnie jest?
Tego nie wiem.
No dobra, ale czemu przez te lata tego nie sprawdziliście?
Dowiedziałem się o tym trochę ponad rok temu. Na razie znalazłem dwie świątynie.
Rok i dwie świątynie.
Ta, to duży obszar do sprawdzenia. A do tego mamy problemy z tymi fanatykami.
Okej, więc tak. Dwie świątynie. Co zrobimy z tym faktem?
Najlepiej byłoby się rozdzielić i sprawdzić osobno. Zaraz zaznaczę ci na mapie, gdzie dokładnie musisz jechać.
Niestety nie mam konia.
Dam ci jednego z wioski. Trochę ich mamy, a i takich nikt nie używa.
Okej, rozumiem.
Zaznaczaj też, jeśli znajdziesz coś dziwnego, może to być jedna ze świątyń.
Niech będzie. A, skąd będę wiedział, że jestem na miejscu?
Będziesz wiedział, o to się nie martw. A teraz chodź.
No, no, robi wrażenie.
Aha. Żadnych schodów. No to siup. W zasadzie to nie zastanawiam się nad jednym. Kim są ci kapłani?
Czytałem o nich dawno temu. Wraz ze smokami bronili bezbronnych przed potworami. Byli bohaterami naszej krainy. Niestety wszystko się zmieniło, gdy musieli walczyć z człowiekiem. Wioski, które bronili, zaczęły się obracać przeciwko nim, a to wszystko przez...
Smoczych kłusowników.
Tak. Wszystkie smoki zostały zabite, a kapłani musieli uciekać. Zaczęły chodzić plotki o tym, że także wyginęli, ale w końcu uznano to za prawdę. Jak się jednak okazało, żyją. Spotkałeś ich.
Halo? Jest to kto? Kto tam? No chodź!
Chwała Wszechmocnemu!
Co jest?
Dziękuję za, jak zawsze zresztą, liczne przybycie. Oddanie. To właśnie ono będzie tematem dzisiejszego kazania. To właśnie dzięki naszemu oddaniu codziennie zbliżamy się do Wszechmocnego. I to właśnie oddanie daje nam siłę, by przeciwstawiać się złu. Nasze poświęcenie pozwala nam zdobyć szacunek jedynego i po śmierci powstać bez żadnych zmartwień, problemów czy smutków.
Terwan?
Seth!
Almierz?
Co to było? Ja nie rozumiem. I wtedy właśnie podróżnik odkrył jej prawdziwą naturę. Niestety było już za późno. Wysłannik śmierci stał przed nim i uśmiechał się szeroko. Jego uśmiech był ostatnią rzeczą, jaką podróżnik zobaczył. Później była tylko ciemność. Halo? Co to jest? To rdzeń. Rdzeń portalu. A jakby tak... Aha, wróciłeś.
Ta. Coś nie tak?
Mam do ciebie pytanie.
Dobra, sami to. Chcesz coś z barku?
Ech, słuchaj, byłeś w świątyni, co nie?
No tak, tak samo jak ty.
Znalazłeś tam może, nie wiem, jakieś książki? Chociaż jakąś małą biblioteczkę?
To jakieś przesłuchanie?
Odpowiedz. Więc?
Nie.
Okej.
A ty jakieś znalazłeś?
W zasadzie to nie, ale rdzenie w tych świątyniach były takie same jak te z portalu.
Te, mówiłem ci.
No, spotkałeś coś dziwnego? W sensie, czy ściany wyrastały?
Jaki to ma związek, Seth?
Żaden. Po prostu pytam.
Mhm. Pogadajmy innym razem, dobra? Nie mam dziś nastroju.